Witajcie na kanale SKOKInews T V. Przed wami kolejny odcinek programu Skoki po sezonie. Kolejny, bo już czwarty. W ostatnim odcinku gościliśmy zresztą gościa specjalnego, Michała Korościela, jednego z zimnych drani, prezentera Eurosportu, Elevenu, pracującego w Radiu Z. A dzisiaj gościmy stałego eksperta SKOKInews, że tak powiem, czyli Julię Biernacką. Jednak zanim się z Julią połączymy, czeka nas jeszcze łączenie z naszym specjalnym wysłannikiem, ze specjalnym wysłannikiem SKOKInews. Ale zanim to, to ja się przedstawię, ja się nazywam Krzysztof Wichowski i jest mi niezmiernie miło, że mogę poprowadzić ten świąteczne wydanie programu Skoki po sezonie. Świąteczny dlatego, że mamy poniedziałek wielkanocny, który no zdecydowanie różni się od innych, no nie oszukujmy się. Yy... Ale teraz już nasz specjalny wysłannik spod Cieszyna, czyli Mariusz Bugała. Mariusz, czy my się słyszymy, powiedz?
Tak, Krzysztofie, słyszymy się.
To się bardzo cieszę, Mariusz. Powiedz, co dla nas dzisiaj przygotowałeś?
Przygotowałem dla Was przegląd wydarzeń ze świata skoków narciarskich.
No właśnie, ciekawi mnie, co słychać nowego u skoczków narciarskich, i to naszych, i to zagranicznych. Yy, czy jakieś są nowe challenge, <laughs> czy coś?
Tego właśnie dowiesz się, oglądając przegląd wydarzeń, na który Ciebie, jak i widzów serdecznie zapraszam.
To skoro Mariusz Bugała zaprasza na przegląd wydarzeń, ja także Was zapraszam na przegląd wydarzeń przygotowany właśnie przez Mariusza Bugałę.
Rozpoczynamy od ważnej informacji. Potwierdzono termin Mistrzostw Świata w lotach w Planicy. Rzecznik prasowy zawodów Mistrzostw Świata w lotach w Planicy w rozmowie z D L O C potwierdza, że mistrzostwa te znajdą się w kalendarzu F I S jeszcze tego roku przed Bożym Narodzeniem. Jednak to nie koniec skoków w Planicy, ponieważ skoczkowie pojadą tam tradycyjnie na zakończenie sezonu. Początkowy konkurs miał odbyć się około cztery tygodnie temu. Niestety pandemia koronawirusa zepsuła plany organizatorów i zmusiła ich do odwołania zawodów. Dzięki dwóm weekendom w Planicy Słoweńcy zminimalizują straty związane z anulowaniem marcowego konkursu.
Andreas Felder rezygnuje z bycia trenerem kadry skoczków narciarskich. Po dwóch latach dobrej współpracy z narciarzami Felder podjął szokującą dla wielu decyzję. Jak sam mówi, powodem jego odejścia jest sytuacja rodzinna. W lutym dwa tysiące dwudziestego roku szkoleniowiec został ojcem i nie był w stanie pogodzić obowiązków z prywatnym życiem. Zawodnicy pod opieką Andreasa Feldera czterdzieści razy zajęli miejsce na podium Pucharu Świata. Podczas Mistrzostw Świata w Seefeld w dwa tysiące dziewiętnastym roku Austriacy zdobyli trzy medale. Wielu ludzi za taki wyczyn obdarza go szacunkiem i ze zrozumieniem przyjmuje do siebie niespodziewaną decyzję trenera. Kamil Stoch nie dostanie pełnej wypłaty za zwycięstwo w Raw Air. Pandemia koronawirusa spowodowała duże straty w sporcie. Przekonał się o tym i Kamil Stoch po wygranej w tegorocznym turnieju skoków Raw Air. Niestety jego premia została zmniejszona prawie o połowę. My, podobnie jak F I S i inni organizatorzy imprez sportowych, nie wypłacamy premii za zawody, które się nie odbyły. W ten sposób premia za zwycięstwo w Raw Air, w którym przeprowadzono dziewięć ze szesnastu punktowanych serii skoków, wyliczona została na trzydzieści trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt euro. Tłumaczy dyrektor do spraw organizacji zawodów i imprez. W normalnych warunkach Kamil Stoch mógł zatem liczyć na premię w wysokości sześćdziesięciu tysięcy euro. Jednak w tej trudnej sytuacji Stoch nie zostaje sam. Cięcia budżetowe spowodowane wcześniejszym przerwaniem zawodów czekają wszystkich skoczków, którzy zasłużyli na premię. Ken Challenge trzy zero, czyli zabawa autorstwa Gregora Schlierenzauera. Austriak wymyślił konkurencję, która polega na skoku wzwyż. Schlierenzauer ustawił dwie wieże z puszek, na których położył poprzeczkę. Zadanie polegało na przeskoczeniu całej konstrukcji, co austriackiemu skoczkowi wyszło doskonale. Gregor Schlierenzauer rzucił wyzwanie do byłych lub obecnych sportowców, między innymi Kamilowi Stochowi, Piotrze Żyle oraz Adamowi Małyszowi. Ten ostatni odpowiedział na wyzwanie. Gregor, dziękuję ci za wyzwanie, ale ja już jestem weteran, stary chłop. Tak czy owak spróbuję. Polak użył małej pomocy, ponieważ skorzystał z podestu. Wybijając się z niego, Małysz bez większych problemów przeskoczył poprzeczkę. Po wykonaniu zadania Adam Małysz nominował do gry między innymi motocyklistę Tadeusza Błażusiaka oraz skoczka narciarskiego Tomasza Pilcha. To już koniec przeglądu wydarzeń. Mariusz Bugała, SKOKInews.
Mariusz, Mariusz, czekaj jeszcze, bo muszę ci zadać, jak spędzasz te święta wielkanocne, które no z wiadomych względów różnią się zdecydowanie od wszystkich innych. Jak ty sobie radzisz w tej trudnej sytuacji, Mariusz?
Pomimo tej trudnej sytuacji, jaka panuje na świecie, święta spędzam w gronie rodziny, nawiązuję głębsze relacje z moimi najbliższymi w domu i osobiście uważam, że takie święta, takie wyjątkowe święta są bardzo potrzebne i myślę, że czegoś nas nauczą.
Tak, wszystko co mówisz to prawda, masz rację, Mariusz. Ja ci osobiście chciałbym życzyć spokojnych, zdrowych świąt Wielkiej Nocy. No bo w końcu mamy poniedziałek wielkanocny. A, skoro poniedziałek wielkanocny, to i lany poniedziałek. U mnie, wiesz, pada deszcz. U ciebie widzę, że ładna pogoda. Yy... Oddaję ci głos, Mariusz.
Dziękuję Tobie również, Krzysztofie, i wszystkim widzom życzę zdrowia oraz radosnych świąt Wielkiej Nocy. Tym bardziej w jakich czasach przyszło nam żyć.
Dziękujemy ci bardzo, Mariusz, za te życzenia.
Dziękuję. Do usłyszenia.
To był Mariusz Bugała, a teraz już mój dzisiejszy gość, czyli ekspert SKOKInews Julia Biernacka. Czy my się z Julią słyszymy?
Tak, słyszymy się. Dobry.
To super. Na początek mam dla ciebie yy, quiz. Który konkurs był najlepszy w tym sezonie? Bischofshofen zwycięstwo Dawida Kubackiego, Lillehammer zwycięstwo Petera Prevca, Zakopane zwycięstwo Kamila Stocha, trzecie miejsce Dawida Kubackiego, Klingenthal zwycięstwo drużyny, czy Kulm zwycięstwo Piotra Żyły?
Hmm. E, chyba jednak wybrałabym Zakopane. Po pierwsze Zakopanego. W tej nie może Zakopane ma swoją atmosferę. I ta piękna radość Kamila Stocha po wyczekiwanym to było według mnie bardzo, bardzo niesamowity widok. I <laughs> tak, według mnie to Zakopane.
Dobrze, no teraz pytanie, od którego właściwie powinienem zacząć. Jak zdrowie, jak minęły tobie święta Wielkiej Nocy? Jak, jak dajesz sobie radę na kwarantannie?
Zdrowie bardzo dobrze. Właściwie od miesiąca siedzę w domu. Od momentu, kiedy wprowadzono kwarantannę, nie ruszam się z domu. Jestem tym szczęściarzem. Mam podwórko, więc zawsze mogę wyjść.
Staram się zająć czas, bo też nauczycielem mi nie ma dużo prac domowych. Z drugiej strony dużo czasu, czas na książkę, tudzież oglądaniu powtórek.
Ja podobnie, ja podobnie. Cieszę się, że wszystko jest u Ciebie okej. To może przejdźmy już do Pucharu Świata w Kulm, dlatego że w drugim odcinku programu Skoki po sezonie rozmawiałem z Michałem Rybką na temat Pucharu Świata w Wiśle i od tego czasu się będziemy przybliżać do tego feralnego konkursu w Trondheim, po którym przerwano Puchar Świata, który właściwie się nie odbył ten konkurs. Twoim zdaniem wypadł weekend w Kussamo?
Kussamo, jak to Kussamo, zawsze wietrzne. Mm. Tak krótko, bo wszyscy pamiętamy, ten nie odbył. E, dużo znaczy, w wynikach było. W kwach a w konkursie wygrywa to tak ciężko ocenić, czy to przypadek, czy jednak taka dyspozycja, że odpowiedź. Też początek sezonu bardzo ciężko ocenić, jakie jeszcze możliwości wszystko kto, kto dobrze przybywa, a jakieś ubytki, jakieś problemy, kto od razu wbił się sezon, kto potrzebuje czasu. Ale z drugiej strony bardzo, jak każdy weekend Pucharu Świata było.
Zgadzam się z tobą. Pytam o samo Kussamo.
Polacy taki sezon się, że się dobrze wbić w ten sezon. Tak jak możemy spojrzeć chociażby na ten konkurs, najlepszy Polak, dwunasty Dawid Kubacki. To mamy czterech Polaków dopiero w drugiej dziesiątce, a reszta jeszcze niżej.
Było trochę jednak ten początek sezonu lepszy. Wydaje mi się, że to tam mogło się złożyć wiele czynników. Też e, zmiana trenera wpłynęła jakoś na to, że sezon, sezonu nie, nie zaczęliśmy wielkie. Wiem, że potem się chłopcy rozskakali i było już tylko
Tak, yy, prawda. Yy, najlepszy zawodnik Pucharu Świata w Kussamo, twoim zdaniem to?
Stefan Kraft. Stefan. E, Przy tak wymieszanej tabeli w kwalifikacji w porównaniu do konkursu Stefan okazał się najrówniejszym zawodnikiem, bo w kwalifikacjach zajął miejsce czwarte i w konkursie tak czwarte. Natomiast pierwszym, kto by się wynurzył do odpowiedzi, mógłby być Daniel Andre Tande. No bo wygrane dwa konkursy z rzędu. Jednak w kwalifikacjach to tak wiadomo, czy to przypadło, więc to Kraft.
A teraz, yy, tak jak mówię, nagramy to w poniedziałek wielkanocny. Yy, mamy dla Was, drodzy widzowie, życzenia od naszej redakcji, od naszych redaktorów.
Radości z tradycji, błogosławieństwa Bożego oraz radości z rodziną życzy redakcja SKOKInews. A wesołych świąt wielkanocnych życzy Wam Magdalena Iwachow.
W imieniu redakcji SKOKInews życzę Wam zdrowych, szczęśliwych i co najważniejsze spokojnych świąt wielkanocnych.
Yy, również i ja chciałbym Wam życzyć zdrowych, wesołych świąt. Tobie, Julio, też życzę zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy.
Również wszystkim widzom przede wszystkim zdrowych i spokojnych świąt, bo wydaje mi się, że to w tym okresie jest najważniejsze zdrowie.
I ostatnie moje tutaj pytanie do Ciebie w tym odcinku. Dzisiaj taki krótszy odcinek.
Mhm.
Pytanie, które zadaję do każdego y, uczestnika programu Skoki po sezonie. Mamy nowe studio SKOKInews. Jak Ci się ono podoba?
Tak. Mhm. E, bardzo ładnie. E, I, i bardzo przyjemnie e, naszej rozwijacji. I ładnie jest.
To była Julia Biernacka. Dziękuję Ci, Julio, za to, że, wziął, że wzięłaś udział w tym programie, za to, że mogliśmy Cię porozmawiać sobie o Pucharze Świata w Kussamo.
Również dziękuję.
Za tydzień oczywiście będziemy rozmawiać o Pucharze Świata kolejnym. Yy, Dzisiaj moim gościem była Julia Biernacka. To jest wszystko w tym dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście go. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach programu Skoki po sezonie. Cześć!